Laptop za 1000 zł, który podejrzewam, że wystarczy 9 na 10 z Was. Istotą Chromebooków ma być prostota obsługi i fakt, że mimo pewnych ograniczeń jesteśmy w stanie tak naprawdę zrobić na nim wszystko, co potrzebujemy. To pierwszy Chromebook, któremu miałem okazję przyjrzeć się bliżej i o ile z tym pierwszym, czyli z prostotą, jestem w stanie zgodzić się w 100%, tak z tym drugim, czyli zastąpieniem każdego innego komputera, no tutaj trzeba wyjaśnić trochę więcej. System operacyjny Chrome OS to takie dość zdrowe podejście Google'a do tego, że z jednej strony mają oni swój pomysł na to, w jaki sposób powinniśmy korzystać z laptopa, ale z drugiej strony Google wie, że mamy swoje nawyki i przyzwyczajenia, więc producent sprawia, że ewentualna przesiadka byłaby możliwie mało bolesna, jeśli chodzi o użytkowanie sprzętu. Mam tutaj na myśli na przykład fakt, że wiele skrótów klawiaturowych jest identycznych, a nikt też nie próbował wymyślić koła na nowo, jeśli chodzi o takie podstawy interfejsu jak okienkowość czy podłużny pasek zadań na dole ekranu. Przycisk, który zastąpił Caps Lock, też wydaje się być trafioną koncepcją, a rząd klawiszy funkcyjnych na górze klawiatury przybrał kształt prostych i łatwych w interpretacji ikonek. No i dla niektórych ważniejsze będzie to, że Chromebook zawsze w kilka sekund po otwarciu klapy jest gotowy do pracy, a dla innych to, że ikony zainstalowanych aplikacji możemy automatycznie posegregować po kolorze. Jeśli chodzi o wady tego systemu, do dyspozycji mamy praktycznie tylko aplikacje dostępne w Google Play, a i nie mamy gwarancji, że one będą działać idealnie na laptopie o poziomych proporcjach wyświetlacza i bez ekranu dotykowego. Czasem jest tak, że potrzebujemy tej jednej aplikacji, jednego prostego programiku na Windowsie czy na Macu, no i już będzie problem. Google proponuje nam też szereg aplikacji działających w przeglądarce, ale one nie zawsze sprawdzą się tak samo dobrze jak te zainstalowane na urządzeniu, na przykład z powodu wydajności. No i zawsze możesz powiedzieć, ja mam lepszego laptopa, ale czy twój laptop umie zrobić beczkę aktualnie otwartą aplikacją? Za bezpieczeństwo w Chromebookach odpowiada szereg rozwiązań, takich jak na przykład sandboxowanie każdej otwartej aplikacji z osobna, albo po polsku uruchamianie w trybie piaskownicy. Laptopy z Chrome OS weryfikują też swoje zabezpieczenie przy każdym uruchomieniu, a prywatne dane na dysku wewnętrznym są szyfrowane. Jeśli chcemy używać komputera w kilka osób, możemy korzystać z oddzielnych kont użytkowników, a jeśli chcemy komuś pożyczyć komputer na chwilę, odpalamy tryb gościa. Konkretny model Chromebooka, który wpadł mi w ręce, to Acer o oznaczeniu CB315 4H. To 15-calowy laptop z rozdzielczością Full HD i, co lubię, z matową matrycą, co chyba jest coraz większą rzadkością. Naładujemy go poprzez USB-C z jednego lub drugiego boku, ale dodatkowe sprzęty podepniemy też dzięki jednemu z dwóch dużych portów USB, a oprócz tego podłączymy też słuchawki przez gniazdo mini jack, czy zgramy kartę pamięci microSD. Ramki dookoła ekranu nie są bardzo wąskie, a obudowa nie jest wykonana z włókna węglowego, no ale 1000 zł. Mamy za to klawiaturę numeryczną, a gładzik to Ocean Glass, który powstaje z tworzyw z recyklingu. Ten egzemplarz wyposażony jest w dwurdzeniowy procesor o taktowaniu 1,1 GHz, 8 GB pamięci LPDDR4X i 128 GB pamięci wewnętrznej. Te wartości zdecydowanie nie imponują jak na dzisiejsze czasy, tylko cały myk jest w tym, że te wartości Chromebookowi generalnie wystarczają. Mamy tutaj Wi-Fi 6, a Chromebook jest w stanie bez problemu wykorzystać bezprzewodowo pełną przepustowość mojego łącza. Jednym z argumentów za urządzeniami na Chrome OS ma być czas pracy na baterii. Acer przekonuje o 10 godzinach po naładowaniu, natomiast mój godzinny test wykazał uszczuplenie akumulatora o 16 punktów procentowych. W moim przypadku daje to trochę ponad 6 godzin na baterii, ale sprawdzanie tego na tarasie, gdzie musiałem ustawić prawie maksymalną jasność ekranu, mogło nie być najrozsądniejszym pomysłem, a ten model na pewno wytrzyma dłużej, gdy skręcimy podświetlenie do poziomów racjonalnych dla pracy we wnętrzu. No i ja przez ten czas oglądałem trochę YouTube'a, co zużywa więcej energii niż na przykład praca na dokumentach. Mamy tutaj dostęp do asystenta Google, który pomoże nam w prostych czynnościach. Hey Google, rozjaśnij ekran.
Jasność zwiększam.
Oczywiście ekran łatwiej jest rozjaśnić przyciskiem, to był tylko taki przykład. Ale możemy też na przykład Hey Google, wyłącz światła.
Przykro mi, nie rozumiem.
Turn off the lights.
Okay, turning two lights off.
Asystent niedostępny jest w polskiej wersji językowej Chrome OS, ale gdy jesteśmy na wersji angielskiej, to możemy mówić do niego po polsku. Chromebooka można odblokować, odblokowując swój telefon. Działa to zaskakująco dobrze i sprawnie i na pewno jest wygodniejsze niż wklepywanie hasła na klawiaturze. Oczywiście, gdyby mieć czytnik linii papilarnych w Chromebooku, byłoby jeszcze prościej, ale nie dotyczy to tego modelu. Ale ze względów bezpieczeństwa czasem będziemy poproszeni o uwierzytelnienie na laptopie, na przykład bezpośrednio po restarcie. Na Chromebooku można zainstalować Family Link, czyli aplikację do nadzoru tego, w jaki sposób nasze dzieci korzystają ze swoich urządzeń. Możemy ustawić, żeby nasz Antoś czy Bartek korzystał ze swojego Chromebooka nie dłużej niż godzinę dziennie, a zamiast normalnej aplikacji YouTube zaoferujemy mu YouTube Kids. Ale Family Link pozwala też zresetować hasło na koncie dziecka i myślę, że jest to często wykorzystywana funkcjonalność. Jako że dostęp do internetu w dowolnym miejscu na świecie to coraz mniejszy problem, to praca na plikach offline nie jest tak kluczowa jak kiedyś, ale oczywiście może się to przydać, bo mimo że w domu mamy swoje Wi-Fi, a poza domem mamy swojego własnego hotspota z telefonu, to czasem musimy wsiąść w Pendolino i zaczynają się schody.
Jedyne, co musimy zrobić, to upewnić się, że dokumenty, z których zamierzamy korzystać, zaznaczone są jako dostępne offline. Potem, gdy tylko złapiemy trochę internetu, pliki w chmurze zostaną zaktualizowane o dopisane przez nas linijki w pociągu. Co więcej, możemy też korzystać z naszej skrzynki pocztowej na Gmailu, jeśli tylko zaznaczymy jedną opcję w ustawieniach i wybierzemy, z jakiego okresu wiadomości chcemy pobrać. Możemy też oczywiście zachować na dysku filmy czy muzykę z naszych ulubionych aplikacji oraz korzystać z tych programów, które do działania nie wymagają połączenia z internetem. Jeszcze jeden punkt, jeśli ktoś nie lubi tracić czasu na przeklikiwanie kolejnych okienek konfiguratorów, gdy decydujemy się na nowy sprzęt, to konfiguracja Chromebooka od zera zajęła mi kilka minut. Kluczowym jest zalogować się na swoje konto Google, a jeśli, tak jak ja, całą pocztę obsługujecie przez Gmail, swoje życie porządkujecie w kalendarzu Google, a skrypty do waszych nowych filmów na YouTube piszecie w Google Docs, to tutaj wiele więcej nie trzeba, żeby taki Chromebook był gotowy do pracy. Jeśli powiecie, że Chromebooki nie są stworzone do gier, macie rację. Są tutaj dwa wyjścia, albo wybieranie tych raczej mało wymagających gier na Androida, z którymi Chromebooki sobie poradzą, albo granie w chmurze, do czego mocno próbuje przekonać nas Google. I tutaj oczywiście streamowanie gier nie sprawdzi się, gdy codziennie mucimy w CSGO, a pewnie już niedługo w CS2 i zależy nam na wbiciu jak najwyższej rangi w meczach rankingowych. Mowa tutaj raczej o bardziej casualowym graniu, gdzie zmęczeni po robocie sobie siadamy i pykamy w jakiś przyjemny tytuł spośród oferty dostępnej na GeForce Now, Xbox Cloud Gaming czy Amazon Luna. Są to oczywiście serwisy płatne, z drugiej strony jeśli zaoszczędziliśmy na laptopie albo gamingowym pececie, to zostało nam trochę na opłacenie subskrypcji. Żeby nie było, że trzeba grać na tym podstawowym Acerze, istnieją też gamingowe Chromebooki, które wyróżnia na przykład podświetlana klawiatura RGB, ekran o odświeżaniu 120 Hz czy wbudowany port Ethernet dla minimalizacji opóźnień. Czy chcę Was przekonać, że teraz wszyscy powinniście sprzedać swoje laptopy na Windowsie i Maci i przerzucić się na Chromebooki? Zdecydowanie nie. Jest wiele programów i zadań, do których wykonania potrzebujemy konkretnego środowiska. Natomiast mnie do tej pory nigdy nie przyszło przez myśl zainteresować się laptopami sygnowanymi Googlem, a mają one więcej sensu niż mi się wydawało, szczególnie gdy weźmiemy pod uwagę ich cenę.